Dobra, to będę robić z werwą. Ja mogę to parzy.
Szukam właśnie takiego.
Nie, to jest dobre, naprawdę. Może na tym, na tekstowo będzie.
A może zaśpiewam hymn w tłumaczeniu na polski? Dawaj. Nie, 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 co ty mi tu, kurde. Nie, dobra. A zaraz ja będę tak siedział. Niby sezonowcu.
Po tym wchodzisz, tak? Tak.
Czekaj, jeszcze nie. Dotąd. Proszę, mikrofon jest twój. Publiczność jest twoja, Vive.
Dobra, dawaj od początku lecimy.
Dasz radę.
To będzie z werwą, okej.
Mów kiedy. Czekaj. No, już możesz.
Dawaj. Existe historia por hacer, porque nadie resiste tus ganas de vencer. Ya salen las estrellas, mi viejo Chamartín, de lejos de la cecha nos traes hasta aquí. Maceta pegada al corazón. Los días que te quedas son todo lejos hoy. Najgorsza nadchodzi. Corre la saeta y ataca mi Madrid. Soy lucha, soy belleza, el grito que aprendí. Madrid, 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 Hala Madrid y nada más, y nada más. Hala Madrid. Piękne wykonanie, dziękuję, dziękuję. Ale postarałem się, naprawdę, postarałem się potem.
Jak wiem, jak już to będzie wyglądało, to tego nie chcę robić. <laughs> Madrid.
Ja wiem, co trzeba teraz robić.
O nie. Give me back.
Z chęcią ci oddam.
Wiesz co, ja nie mam tego.
Koszulki Barcelony nie masz?
Nie mam.
Nałóż sobie
Atletico nie chcę, nie.
Nałóż sobie w programie.
O, zabierz mu ten mikrofon.
Dziękuję.
O Boże, o Boże, co się dzieje? Co tu się dzieje na tym live? Aż Ted tam siedzi, patrzy, taki obiedny tam. O. Ja pierdzielę, muszę się uspokoić, bo tak się popłakałem, po prostu to jest masakra.
Czekaj, teraz ty będziesz leciał, stary. To pięknie.
I te donaty zaraz <laughs> przeczytamy.
Czekaj. Muszę potem. Zanim zaczniesz śpiewać.
Po co?
Zobacz.
Muszę się nauczyć. Maćku, nawet się nie śmiej teraz. Muszę sobie przesłuchać. Co to jest?
Szklanka.
Po co?
Popijać, jak będziesz śpiewał. Sobie z klaską. Jak tam leci? Po polsku ładnie.
Ja pierdolę. Jak to brzmi w ogóle, człowieku. Nie, po prostu nie, nie, nie. Nie. Po co masz popijać?
Będę popijałem, będę czuł, jak sobie śpiewasz.
<laughs> Nie, nie, proszę. Lachu, coś ty narobił. <laughs> Ale co?
Czekaj, czekaj. Zaczynaj. Na zachętę. Ja ci puszczę.
Lachu, 1000 widzów i pobijasz rekord. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja ci puszczę, ja ci puszczę.
<clears throat>
I fasolkę jeszcze mam zjeść potem.
A, fasolki to ja mogę 10 zjeść teraz.
<laughs>
Ja pierdzielę. Dobra, trzeba mieć jaja i zaśpiewać.
Gotowy?
Tak, z ręką na piersi to nie będę śpiewał, ale...
Z werwą musisz, z werwą.
Proszę teraz wyciszyć swoje odbiorniki na chwilę. Okej?
Nie. Wszyscy podkreślają w tej chwili, nagrywają, robią screeny. Znaczy screeny to nie, bo nie masz koszulki, ale dobra.
Czekaj, lecimy. Powaga musi być. Tolen Cup S Ugland Sobla Blaugrana Tant se val d'on veniu, si del sondo del nord, ara estem una beca esargema, blau grana vent Und crit valdet te undom el saptotom Barça, Barça, Barça!
Wciągaj, wciągaj. Jak tam? Brawo! Końcówka była najlepsza, bo taka
Ja się, nawet tak się wczułem. Idź się zamknij. Lachu muzyk.
Musimy się dać teraz wpłatę.
Ciekawe, ile razy